Witam wszystkich oglądających mój film. Dzisiaj będę naprawiał kosę spalinową. Po prostu nie odpala, nie chcę zaskoczyć, więc dzisiaj taka mały przegląd tej kosy spalinowej, dlaczego nie odpala. Jest to chińska kosa spalinowa, taka standardowa. Tutaj symbol tej kosy to jest BC260. Kosa co prawda jest bardzo niewiele używana, może 4 czy 6 razy ją używałem zaledwie. No ale od ponad roku po prostu jest uszkodzona, nie działa. Teraz będzie mi potrzebna, więc muszę po prostu sobie ją naprawić. Tą naprawę zacząłem od sprawdzenia, czy jest w ogóle iskra na świecę. Wymieniłem świecę na nową, no i dalej nie odpala. Znaczy praktycznie czasami potrafiła odpalić, chwilę pochodziła i gasła. Więc na pewno pod względem elektrycznym i to, że świeca jest nowa, jest ok. Jak należy sprawdzić świecę? Najlepiej, wiadomo, wykręcamy świecę, wkręcamy nową, no i patrzymy, czy pali. Jeżeli chcemy sprawdzić, czy jest w ogóle iskra, to najlepiej zrobić to w ten sposób, że wykręcamy świecę. Oczywiście zakładamy kopułkę na świecę. Świecę dotykamy do masy kosy spalinowej i po pociągnięciu za linkę rozrusznika patrzymy, czy przeskakuje iskra. Jeżeli iskra się pojawia, no to znaczy, że rozrusznik działa prawidłowo, jest iskra, świeca jest nowa, więc jest ok. Więc to możemy wyeliminować, jeżeli chodzi pod względem elektrycznym. Następną rzeczą trzeba po prostu sprawdzić pod kątem paliwowym. Czy po prostu paliwo ze zbiorniczka, który znajduje się tutaj, jest podawane na gaźnik. No i po wyciągnięciu tego elementu, jest to taka uszczelka gumowa. Tu za pomocą dwóch wężyków jest doprowadzane tak. Wężyk oryginalnie, wężyk czarny. Za pomocą wężyka czarnego paliwo jest zasysane ze zbiorniczka do gaźnika. Drugi wężyk, który był tutaj w tym wypadku przezroczysty, no tu już żółty już się zrobi od paliwa. Za pomocą tego wężyka paliwo z gaźnika jest wypychane z powrotem do zbiornika paliwa. I teraz tak, jak rozebrałem te, to zobaczyłem, że wężyk, który właśnie ma podawać paliwo ze zbiornika, jest po prostu, tak jak widać, rozsypał się. No, sparciał, po prostu sparciał ten wężyk, więc jest do wymiany. Co prawda, zanim to wyjąłem wszystko i sprawdziłem, to paliwo było podawane ze zbiorniczka. Było widać, że paliwo płynie. Ale prawdopodobnie na tyle był ten wężyk uszkodzony, że mimo to paliwo z początku Po podpompowaniu paliwa za pomocą właśnie tego tutaj grzybka tak zwanego, paliwo dostawało się do gaźnika, ale prawdopodobnie później już po odpaleniu właśnie podkoszarki przestało być może podawane. Więc pierwszą rzeczą muszę po prostu ten wężyk wymienić na nowy. Dlaczego ten wężyk mógł się tak szybko popsuć, tak powiem? Zrobiłem tu podstawowy błąd. Po prostu z poprzedniego sezonu nie wylałem paliwa, które zostało w zbiorniku, w gaźniku. No i prawdopodobnie przyczyną było tego właśnie, że ten wężyk, który był z jakiejś tandetnej gumy, po prostu przez tą mieszankę właśnie paliwa, tak to się stało, że te wężyki po prostu sparciały. Silnik zastosowany w tej kosie spalinowej to jest dwusuwowy, czyli trzeba zrobić mieszankę paliwową 1 do 25, czyli dodajemy oczywiście do benzyny tak zwany olej do silników dwusuwowych. Ja akurat zawsze wykorzystuję taki najprostszy miksol tak zwany. Bardzo częstą właśnie awarią w tego typu właśnie kosiarkach jest to, że jak się zostawi właśnie paliwo po sezonie, no to tak jak widać, w moim wypadku tutaj na pewno poszedł wężyk, ale też mogły się odkształcić w środku membrany, które są w gaźniku. Tam są dwie membrany. Jedna membrana, która pompuje paliwo ze zbiornika i druga membrana, która dozuje właśnie paliwo, tak zwana membrana sterująca. No i możliwe, że któraś z tych membran też się uszkodziła. Na razie zamontuję nowy wężyk i zobaczymy, co z tego wyszło. Wężyk. Powiem Wam tak, ja kupiłem wężyk z Bricomarché. Z Bricomarché taki wężyk na metry. Złotówkę kosztował metr. No i włożyłem właśnie ten wężyk tutaj. Teraz tak, na koniec trzeba założyć jeszcze filterek, który tu jest oczywiście w standardzie. I trzeba nie zapomnieć o tym, żeby założyć na koniec filterek, bo filterek nam służy do tego, żeby po prostu odfiltrowywać to paliwo, które jest zaciągane właśnie ze zbiorniczka paliwa. Wiadomo, paliwo ma zawsze jakieś tam swoje zanieczyszczenia i jeżeli nie będziemy mieli tutaj na końcu tego filterka, no to bardzo szybko nam się gaźnik po prostu zabrudzi i też nam nie będzie chodzić. Więc zawsze trzeba pamiętać, żeby na końcu właśnie był ten filterek. Jeżeli by był jakiś filterek już zabrudzony i tak dalej, no to trzeba wymienić na nowy. Tym bardziej, tak jak ja mówiłem, ja tylko tą kosą spalinową praktycznie raz, może dwa razy do roku koszę w parku sztywnych trawę tam przy grobie babci, więc <laughs> no mały ma przebieg, no kurczę, z takim małym przebiegiem i muszę ją po prostu naprawiać. No dobra, to ciśniemy dalej. Dobra, to tak. Mamy założony już ten filterek. Wkładamy do zbiorniczka. Tu jeszcze trzeba ściągnąć ten stary wężyk, który po prostu No dobra, wężyki już mam zamocowane do gaźnika. I teraz przy mocowaniu tego trzeba pamiętać nad jednym, żeby ten wężyk, który zaciąga, tu akurat w tym momencie, w tym miejscu, z prawej strony, patrząc od tej strony, żeby ten wężyk był na tyle długi, żeby ten filterek jak najniżej zbiornika paliwa był, żeby zaciągał po prostu od samego dołu paliwo, żeby nie było tak, że mamy go gdzieś w połowie i przy połowie zbiornika po prostu już nie będzie nam zaciągał paliwa. Musi leżeć na samym spodzie. I tak, z tej strony ten wężyk, który założyłem nowy, tędy paliwo płynie, tutaj paliwo z gaźnika, nadmiar paliwa zostaje wyrzucony z powrotem do zbiorniczka. No dobra, teraz pozostaje zrobić mieszankę paliwa, zalać zbiorniczek, no i spróbować, czy w ogóle teraz się nam po prostu uda odpalić tą kosę. Jeżeli nie, to trzeba będzie następnie sprawdzić stan techniczny gaźnika i jeszcze najwyżej wymienić te membranki, co są w środku. Ale może to była tylko kwestia wężyka. Mimo tego, że przy próbach tutaj paliwo płynęło, ale może ten wężyk był na tyle już uszkodzony, że przy zaciąganiu tym grzybkiem gumowym może zaciągało, ale jak już zaskoczył silnik, to może nie na tyle był ten wężyk sprawny, że to po prostu ciągnęło. No dobra, paliwo już mamy zalane do zbiornika i teraz tak, za pomocą tego grzybka pompujemy. O, już leci. O, już widać, że na tym drugim wężyku na powrocie wraca, więc ok. No dobra, pozostaje nam tylko sprawdzić. No dobra, odpalimy za chwilę. Za chwilę odpalimy, spróbujemy, czy będzie działać. No dobra, trzeba zrobić próbę, czy w ogóle działa, czy to był ten wężyk, czy może coś jest jakiś problem z gaźnikiem jeszcze. No dobra. Tylko założyć sobie na szyjkę. Ok. Teraz tak. Przełącznik w dół na jedynkę. Załączymy może tak. Ok. No nie wiem, co prawda jest dzisiaj bardzo ciepło, więc może... Ale dobra, zobaczymy. Działa.
Ok, działa. Co prawda jeszcze trzeba troszeczkę ją wyregulować. No ale powiem tak, ten typ tak ma. Może jeszcze zobaczymy filtr powietrza, tu gdzie się znajduje. W jakim stanie jest, jak już patrzymy. Ok, filterek jest ok. No i cóż. Co prawda nie musiałem rozkręcać gaźnika i go sprawdzać. Najwidoczniej membranki są wszystko jeszcze ok. Czyli tak jak widać, powodem awarii był ten wężyk, który zaciąga paliwo właśnie ze zbiorniczka paliwa. Bardzo mnie zaskoczyła ta naprawa, bo byłem przygotowany na większą awarię. Zakupiłem nowe membrany do gaźnika. Oprócz tego zakupiłem cały nowy gaźnik w razie tego, jakby nie udało mi się go uruchomić za pomocą tych membranek. A okazało się, że wystarczyło dokupić wężyk, który kupiłem z Bricomarché. Taki wężyk na metry, złotówka za metr. Wykorzystałem 17 cm tego wężyka, czyli koszt naprawy całej kosy spalinowej mi wyniósł 17 groszy. Tylko tyle. No szkoda, bo chciałem pokazać Wam, jak ten gaźnik jest zbudowany w środku, ale nie ma problemu. Pokażę Wam go na nowym egzemplarzu tego samego typu właśnie gaźnika. Taki gaźnik do takiej chińskiej kosy spalinowej kosztuje 20 zł. Tak jak widzimy, tyle kosztuje taki gaźnik, więc koszt nie jest duży. Jeżeli ktoś chciałby sobie trochę pogrzebać, jest takim majsterkowiczem, no to można sobie kupić zestaw taki za 10 zł. W skład zestawu wchodzi taka gumka od pompki, tak zwany grzybek, który po prostu pompujemy to paliwo. I oprócz tego są uszczelki membrany. Zestaw takich uszczelek membran. Pokażę może, jak to wygląda.
Jedna uszczelka, membrana. Tu mamy taką uszczelkę z teflonu. No i tu mamy zestaw. Jedna uszczelka, też to jest z jakiegoś tam chyba teflonu czy z czego, dokładnie nie wiem. I tu jest ta membranka, i tu jest ta membrana sterująca właśnie. Taki zestaw kosztuje 10 zł. Więc jeżeli ktoś chce się pobawić, chce zaoszczędzić 10 zł, to może sobie kupić taki zestaw i sobie po prostu naprawić ten gaźnik. Dla osób, które nie chcą się bawić i 10 zł w tą czy we w te nie robi dla niego żadnej różnicy, można kupić cały taki gaźnik i zamontować nowy. Tylko że mówię, jeżeli ktoś jest motocyklistą i miał do czynienia wcześniej z jakimiś motocyklami, naprawiał, no wiem, że teraz są takie motocykle nowoczesne, że tam się nic nie psuje, nic się nie robi, ale że kiedykolwiek ktoś miał jakiegoś motorynkę, jakiegoś skutera, jakiegoś komarka, WS-kę czy Jawę, no to na pewno nieraz taki gaźnik tam rozbierał, kombinował, więc jeżeli sobie w motocyklu poradził, to na pewno z takim gaźnikiem sobie też poradzi bez problemu. No dobrze, pokażę może tak. Tutaj mamy tą membranę sterującą. Ta uszczelka jest do tego, tutaj. To jest jeden komplet. Tu jest ta uszczelka, ta membrana, która zaciąga paliwo nam do gaźnika. To jest drugi zestaw taki. Ok. No dobrze, warto by pokazać troszeczkę ten gaźnik. Nie będę tutaj jakiegoś referatu robił i omawiał dokładnie, bo większości osób to nie będzie w ogóle interesowało. Ale tak troszeczkę opowiem, jak ten gaźnik wygląda. Tutaj ten element najbardziej nas interesuje, jest to pompka, gdzie po prostu podpompujemy. Jeżeli tutaj w tym grzybku nie ma paliwa, to musimy przed uruchomieniem kosy podpompować, aż nam się pojawi paliwo. Tutaj w tym miejscu tu podłączamy wężyk, który jest połączony ze zbiornikiem paliwa, gdzie po prostu paliwo jest zasysane ze zbiornika. Tu podłączamy drugi wężyk, który po prostu nadmiar z gaźnika paliwa nam usuwa. W standardzie, tak jak w mojej kosie, tutaj był wężyk czarny, który w tej chwili wymieniłem już na przezroczysty. I tu przeważnie jest wężyk przezroczysty, tu gdzie to paliwo jest po prostu nadmiar odprowadzany. Przy zakupie tych gaźników trzeba zwrócić uwagę, żeby rozstaw tutaj mocowania, tu gdzie się wkręca po prostu śruby, tak jak to jest zamocowane, żeby tu ten rozstaw tych otworów był taki sam. Tak samo tutaj mamy gardziel gaźnika i te gardziele gaźnica to są tutaj w środku.
O, odtąd dotąd. Może otworzę, pokażę, jak to wygląda. O, tu jest ta cała gardziel. I tu średnica przeważnie jest od 10 mm, czyli od centymetra, do 15 mm, czyli do 1,5 cm. I też na to trzeba zwrócić uwagę, jaki po prostu mamy gaźnik u siebie w kosie zamocowany. To się nazywa ssaniem, czyli to otwieranie i zamykanie przepustnicy nazywane jest ssaniem właśnie w kosie spalinowej. Czyli mówiąc krótko, ssanie to jest inaczej w takiej kosie spalinowej otwieranie przepustnicy, gdzie w środku właśnie znajduje się dysza paliwowa. Tak jak widać w środku. Tu z tej strony znajduje się dźwignia przepustnicy, tu podłączona jest linka i w ten sposób to tutaj znajduje się śruba regulująca właśnie przepustnicę, a otwarcie i zamknięcie całej przepustnicy gardzieli gaźnika wygląda w ten sposób. Tam w środku znajduje się właśnie dysza paliwowa, gdzie właśnie się tworzy właśnie mieszanka paliwa i stąd właśnie dostaje się dalej do cylindra silnika. Tak to wygląda. No dobra, teraz Wam pokażę, gdzie znajdują się w środku te membrany sterujące tym gaźnikiem i jakie to jest proste, jeżeli chodzi o wymianę tego. Potrzebny nam będzie wkrętak krzyżakowy i tu z tej strony mamy od strony pompki, tego grzybka, mamy 4 wkręty. Należy te wkręty wykręcić. Następnie ściągamy ten element. I tutaj mamy właśnie tą membranę sterującą. Pierwsza membrana. I tu właśnie w tym miejscu ta membrana sterująca otwiera lub zamyka nam iglicę i pompuje nam paliwo do gardzieli głównej gaźnika, gdzie właśnie się tworzy ta mieszanka paliwa i stamtąd właśnie dostaje się do cylindra. Czyli tutaj, o, tak jak widać, o, tak to wygląda. Dobrze, teraz patrzymy dalej.
Więc tutaj te elementy praktycznie, jeżeli nam się od paliwa nie zasypią, jeżeli mamy założony ten po prostu filterek na wężyku w zbiorniku i nam się te elementy tutaj nie zasypią, to nic tu się nam nie ma prawa popsuć. I teraz tak, tutaj mamy, może jeszcze nie powiedziałem, że tu są takie zaworki. O, tutaj jest jeden zaworek, gdzie to paliwo jest po prostu przekazywane z dolnej części gaźnika do tej części sterującej właśnie. I tu mamy kolejną membranę, uszczelkę, gdzie po prostu, o tutaj to paliwo jest po prostu zaciągane do tego gaźnika. I tu jest pod spodem, pod tą membraną po prostu paliwo to gromadzone. Więc tak to wygląda. Więc prosta sprawa, żeby po prostu to wymienić. Wymieniamy to. Następnie wszystko z powrotem składamy w ten sposób. Więc każdy sobie z tym poradzi, nie ma tu żadnego mniejszego problemu. Więc każdy sobie poradzi bez problemu, żeby sobie wymienić. Jeżeli chodzi o wymianę tego grzybka, tej gumki, no to też jest to bardzo proste. Po prostu, o, widzicie, pyk i gotowe. No i na sam koniec po prostu, jak to wszystko mamy tutaj dokładnie, w dobry sposób, wszystko przylega, no to skręcamy z powrotem tymi wkrętami i gotowe. Trzeba po prostu sprawdzić na wysokiej trawie, jak to sobie będzie radziło. Czy czasem w czasie pracy mi znowu się nie popsuje, więc to jest ważne, posprawdzać dokładnie. Więc jeszcze dołączę tutaj filmik z takiego bojowego koszenia. Zobaczymy, jak to pójdzie na takiej trawie ponad metr, tak nazwijmy. No i dobra. No dobra, przetestujemy tą kosę w sposób bojowy. Taki haszczyk trawy. No.
Dobra, to tyle, co dzisiaj chciałem pokazać w kolejnym filmie Zrób to sam. Dzisiaj naprawiałem kosę spalinową, chińską kosę spalinową o modelu BC260. No, zostałem praktycznie zmuszony do tej naprawy, bo potrzebowałem właśnie tą kosę, która od poprzedniego sezonu leżała uszkodzona, a nie miałem czasu zbytnio się za to zająć, więc dzisiaj no, naprawa co prawda była drobna, ale o tyle ciężka w zlokalizowaniu, że jeżeli bym nie zaczął od wyjęcia tej tutaj gumowej uszczelki z tymi wężykami, to bym się chyba nie kapnął, że jest uwalony ten wężyk w środku w zbiorniku, bo po prostu tego nie było widać. Zbiornik nie jest przezroczysty, tylko tak jak widać taki półprzezroczysty. I prawdopodobnie bym rozebrał cały gaźnik, może pół silnika, bo bym szukał dalej usterki, a usterka była bardzo prosta. Czyli zawsze trzeba zaczynać od świecy zapłonowej, od tych wężyków, które doprowadzają paliwo do gaźnika. Dobra, to tyle. Jeżeli filmik się komuś przyda, łapka w górę, będę wiedział, że było warto go nakręcić. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Ewentualnie zapraszam do oglądania moich innych filmików. Pozdrawiam, życzę miłego dnia. Cześć.